Pododdział Intensywnej Terapii Kardiologicznej Kliniki Kardiologii Inwazyjnej CSK MSW w Warszawie dysponuje 14 miejscami w pełni monitorowanymi, przeznaczonymi dla najciężej chorych pacjentów, w tym są 3 stanowiska respiratorowe. Dodatkowo posiadamy 7 miejsc monitorowanych za pomocą telemetrii. Dzięki wyposażeniu dysponujemy możliwością prowadzenia hipotermii terapeutycznej u pacjentów po NZK, leczenia metodą ciągłej terapii nerkozastępczej, jak również leczenia pacjentów we wstrząsie kardiogennym za pomocą balonu do kontrapulsacji wewnątrzaortalnej.
Wśród chorych przyjmowanych do części nieinwazyjnej naszej kliniki są chorzy wymagający diagnostyki nieinwazyjnej choroby wieńcowej, omdleń oraz zaburzeń rytmu przewodzenia. W ramach prowadzonej diagnostyki wykonujemy testy pochyleniowe, szybką stymulację przezprzełykową, badania echokardiograficzne oraz 24-godzinną rejestrację EKG oraz ciśnienia tętniczego. Ponadto wykonujemy kardiowersje elektryczne u chorych z napadowym migotaniem lub trzepotaniem przedsionków oraz kwalifikujemy chorych z opornym nadciśnieniem tętniczym do zabiegów przezskórnej denerwacji nerkowej.
Pracownia Kardioangiografii Kliniki Kardiologii Inwazyjnej CSK MSW w 2000 roku jako pierwsza w województwie mazowieckim rozpoczęła program całodobowego leczenia ostrych zespołów wieńcowych metodą przezskórną. Program jest prowadzony nadal, zapewniając skuteczne leczenie w ciągu roku ponad 600 chorym. Rocznie wykonujemy ponad 1500 angioplastyk wieńcowych, w tym z użyciem stentów biodegradowalnych, a także ponad 2,5 tysiąca koronarografii. Naszą specjalizacją jest leczenie chorych ze złożonymi zmianami w tętnicach wieńcowych, w tym zlokalizowanych w bifurkacjach tętnic wieńcowych oraz pniu głównym lewej tętnicy wieńcowej.
Zespół elektrofizjologii Kliniki Kardiologii Inwazyjnej w Szpitalu MSW w Warszawie ma bogate doświadczenie w diagnostyce i leczeniu zaburzeń rytmu serca i przewodzenia. Zajmujemy się wszczepianiem pętlowych rejestratorów zdarzeń, jedno- i dwujamowych stymulatorów, kardiowerterów, defibrylatorów, układów resynchronizujących serce, a także rozbudową wcześniej implantowanych układów. Radzimy sobie z usuwaniem uszkodzonych czy zainfekowanych elektrod wewnątrzsercowych. Od ponad 8 lat prowadzimy program ablacyjny, stosując prąd o częstotliwości radiowej. Właśnie zaczynamy zabiegi krioablacji. Zabiegi wykonywane są u chorych z częstoskurczem węzłowym, przedsionkowo-komorowym, trzepotaniem i migotaniem przedsionków oraz z komorowymi zaburzeniami rytmu serca. W 2012 roku wszczepiliśmy ponad 500 wszystkich typów urządzeń oraz wykonaliśmy ponad 180 ablacji. W pracowni kontroli stymulatorów pod naszą opieką jest ponad 4000 pacjentów.
Dzięki wieloletniemu doświadczeniu potrafimy w oparciu o ocenę patomorfologiczną, immunohistochemiczną, ultrastrukturalną i genetyczną pobieranych przezskórnie bioptatów mięśnia sercowego diagnozować przyczyny niewydolności serca u naszych chorych. Warto podkreślić, iż dla chorych z podejrzeniem zapalenia mięśnia sercowego jesteśmy w stanie identyfikować obecność wirusów. Co więcej, od kilku miesięcy w przypadku pewnych ich typów proponujemy leczenie celowane.